Cześć, witam serdecznie e, wszystkich. E, jestem Artur. Chciałbym Wam pokazać kilka moich e, patentów, które czy na zawodach, czy na takim klasycznym łowieniu, w sensie, że, że nie mamy e, żadnej rywalizacji, tak? Łowimy sobie na typowym lajcie. E, chciałbym Wam pokazać właśnie te patenty, które, e, gdzie naprawdę nic się nie dzieje, one otwierają nam wodę i ta ryba, e, mimo tego, że była na początku, odpłynęła, to e, z powrotem wraca. Pewnie powiem wszystko to, co, co, co już wiecie, aczkolwiek może w, w roli tutaj jakiegokolwiek przypomnienia, bo wiadomo, sam gdzieś tam się e, tutaj opieram na, na niektórych e, wędkarzach, którzy łowią e, na metodę i też e, modyfikuję to pod siebie, tak, pod to, gdzie widzę jakiekolwiek efekty. No i z tego tytułu są efekty w postaci właśnie ryb, które, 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 które łowimy, nie? Które łowię. Więc tak w dużej mierze wzoruję się właśnie na, na typowych czołowych zawodnikach bądź wędkarzach angielskich, gdzie oglądam wieczorami, jak <laughs> dzieci śpią, żona jest zajęta swoimi sprawami, oglądam sobie właśnie, właśnie na YouTube czy, czy gdzieś tam na innych portalach właśnie tych wędkarzy, którzy łowią i dosyć fajnie łowią. I, i co nieco biorę od nich, co nieco dokładam swojego i stąd są właśnie te moje patenty, gdzie naprawdę są bardzo skuteczne i, i gdzieś tam te ryby bardziej reagują niż, niż, niż normalnie przy, przy takim łowieniu stricte sam po, przy, przy samym pelecie bądź, bądź, bądź zanęcie.
Pierwszy patencik, który gdzieś tam zaobserwowałem i który też e, sam stosuję, to jest właśnie to, że żeby e, opakowania cały czas były zamknięte. Dlatego ja sobie wyciągam zawsze, e, wybieram sobie przynęty, na które chcę łowić, tak? Odkładam sobie po dwie sztuki do pudełka, gdzie mam, gdzie mam pelet, tak? Zamykamy, bo wiadomo, wietrzeje. E, w dobie tych czasów, tak, nikt gdzieś tam e, nie ma za dużo pieniążków, każdy oszczędza, więc i oszczędzamy nad wodą. Z uwagi na to, że zwietrzały towar, tak, potem jest bardzo ciężko się go nabija, też nie wabi tej ryby tak jak powinien. Więc to jest, mi się wydaje, jeden dosyć fajny patent. Mam nadzieję, że to też to stosujecie, bo ja mówię, wszystkie pojemniki mam od razu zamknięte, wyciągam sobie po dwie sztuki, tyle ile e, zamierzam, nie wiem, zużyć, bądź w trakcie łowienia sobie dokładam. I to, co jest w pudełku, nie jest to pudełko otwarte, jest zamknięte, nam nie wietrzeje w żaden sposób. I tak to właśnie wygląda.
Dobra, kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o takim jakby ważnym elementem, którym, kluczowym, który ma znaczenie, jeżeli chodzi o metodę, zwracam uwagę na kolor dumbellsów, także i na jego zapach. Często jest tak, że ryba reaguje danego dnia na kolor żółty, a niekiedy po prostu bardziej na kolor pomarańczowy. Także e, trzeba to sprawdzić. Nieraz też e, jest tak, że po prostu ten rozmiar dumbellsów nie odpowiada, jest dość e, większy, dlatego stosuję mniejsze. I jeżeli chodzi o zapach, tak jak najbardziej każdy zapach jest pod jakąś daną rybę. Często ja ogólnie sama bazuję na słodkich aromatach, nawet zimą, ale na przykład na lina lubię założyć kraba i naprawdę mi się sprawdza. Niekiedy zakładam też kryla na karpia, jak już jest taka późna jesień, zima, także jeżeli chodzi o takie aromaty rybne, jak najbardziej też potrafią przynieść jakiś tam sukces.
Następny patencik, który, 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 który sobie tam stosuję, to jest po prostu mamy tutaj mieszankę, którą wcześniej uprzednio przygotowaliśmy. Wyciskamy sobie foremkę, tak? Zapinamy mocno, nawet dwa razy dwukrotnie. Nie bójmy się tego, że ta przynęta się schowa, ona w wodzie nam ładnie wyjdzie. I teraz tak, ja sobie psikam różnymi, nie wiem, olejkami, czymś takim, żeby, żeby było bardzo spoiste i żeby to, co chcemy tutaj zastosować, żeby nam się przyczepiło. I teraz taka ciekawostka dosyć fajna. Na rynku mamy dużo dipów, proszku, różnego rodzaju atraktorów. Wpadłem na pomysł kiedyś pijąc kawę i łowiąc ryby. Dlaczego te ryby mi nie biorą? I zauważyłem, że w momencie, kiedy sobie dodaję śmietanki, bo, bo o niej mowa, tak? W tym przypadku jest to śmietanka Cremona. I jak ją dodałem do kawy, no wiadomo, kawa nam się zrobiła taka bardziej e, mleczna. I pomyślałem o tym, że dlaczego by tego nie wdrożyć tutaj w moje wędkarstwo. Długo, długo, naprawdę bardzo długo przerabiałem temat, jak to podać, żeby to doszło mi na dno. I wpadłem na taki pomysł, że tak, spryskujemy sobie, żeby pelet nam był lepki, tak? I zanurzamy sobie podajniczek, który jest lepki, właśnie w tej kremonie. I tutaj mamy właśnie gotowy już podajnik, który, który rzucamy do wody. Można go jeszcze sobie docisnąć, żeby to tam ładnie się <clears throat> trzymało. I taka właśnie spoitość, spoistość tego wszystkiego, co nam to ładnie spoiło, tak, to leci właśnie do wody. Tworzy, jak to opadnie już nawet do wody, to ta śmietanka robi tą samą sytuację, co w kubku kawy. Tak? Czyli ona robi nam taką chmurę, która te ryby zwabia. Proste. <laughs> I teraz możemy sobie jeszcze zrobić taką wisienkę na torcie.
Ogólnie przyjeżdżający nad wodę, zazwyczaj jeżeli chodzi o szukanie ryby, to szukam w ten sposób, że do podajniczka dodaję sobie zanętę, klipsuję, odmierzam metry, jeżeli jest to potrzeba. Jeżeli nie, tak jak na przykład tutaj mamy fajne, fajną wodę, bo jest dość wąska, więc możemy precyzyjnie rzucać po drugi brzeg.
Zaklipsujemy sobie, rzucamy sobie na oko z jakieś trzy podajniczki, trzy, pięć i po prostu oczekujemy otarć. Jeżeli są otarcia, to już jest dobrze, bo wiemy, że ryba kręci się w polu nęcenia, także możemy po prostu wtedy zacząć od sprawdzania tego, na jaką daną przynętę tak naprawdę ryba będzie chciała dzisiaj z nami, no, będzie chciała pobierać ten pokarm. I tak naprawdę na to, jak dostosować ilość zanęty, peletu do tego, co jak dzisiaj ta ryba żeruje, no bo różnie żeruje. Dzisiaj ogólnie, moim zdaniem, nie żeruje ona zbyt dobrze, bo jednak te konie nie chcą brać. Choć na samym początku miałam na wędce naprawdę olbrzymią rybę i do teraz nie wiem, co się stało, że, że tak się stało, jak się stało, bo dziwna sytuacja. Opowiedzieć? Opowiedzieć. No więc e, zanęciłam sobie pięknie, zobaczyłam już otarcia na wędce i wiedziałam, że lada moment może być branie. E, fajne przygięcie kija, czyli takie spowolne. Wiedziałam, że to jest duża ryba, przycięłam i po prostu na kiju poczułam, że to jest olbrzymia ryba. Chwilę walczyłam prawo, lewo, e, jeździła, nie mogłam po prostu jej podciągnąć. W pewnym momencie poczułam, jak ta ryba jakby się przekręcała i w tym momencie poczułam troszeczkę luz. E, zwątpiłam, myślałam, że się spięła i faktycznie się spięła, a na samym końcu wyciągnęłam lina, także jeżeli wiecie, co tak naprawdę mogło to być, to dajcie znać w komentarzu, bo, bo my do teraz się zastanawiamy, bo ani ten lin nie ma w ogóle śladu po drapieżniku, bo tak myślałam ogólnie wyciągając tego lina. Także jeżeli wiecie, co mogło się stać, to napiszcie tam na dole w komentarzu, my chętnie przeczytamy.
Na patentach świat polega. Nie było brań przez dłuższą chwilę. I proszę. I to jest też ważne, łowimy na haczyki bezzadziorowe, żeby broń Boże nawet przez najmniejszą sekundę nie popuścić, bo możemy stracić tą rybę. Słuchajcie, patencik, tak jak mówiłem, śmietanka, kremona, <laughs> jak najbardziej wskazana. I co? Otworzyliśmy wodę. Ło! Mam nadzieję, że będziecie stosować też i też wasze wody w naprawdę bardzo awaryjnych sytuacjach otworzy śmietanka. Polecam gorąco. Jak widać, efekty są. Kolejnym patentem, który też podpatrzyłem, to jest patent pół na pół. Czyli mamy dwa rodzaje peletów, bądź yy, nawet pelet i zanętę. Niektórzy robią to warstwami, a ja podłapałem sobie temat. Dzielimy sobie koszykiem podajnik w połowie. Ubijamy tu leciutko.
I mamy pierwszą połowę podaną. I bierzemy sobie pelecik ciemniejszy. Ubijamy drugą opcję i wyciskamy. I tak właśnie wygląda pół na pół. Teraz ja sobie jeszcze ładnie wbiję tutaj waftersa. O. Teraz wiadomo, z racji zimnej pogody i no nawet nie tyle co zimnej pogody, co, co wody zimnej, stosuję różnego rodzaju dipy, którymi sobie o polewam, smaruję. Strasznie to farbuje, co widać na palcu. I właśnie taki podajnik leci do wody. Mam branie, mam branie, mam branie, mam branie. I żeby nie było, patent, który żeśmy rzucili, dał nam rybę.
Jeżeli chodzi o sytuację taką, jeżeli w naszym polu nęcenia nie zaobserwujemy już żadnych brań ani otarć, no to najrozsądniej jest po prostu zmienić te pole. Prawdopodobnie może być tak, że nawet nieświadomie zacięliśmy na przykład rybę, a ona po prostu się nam spięła. Nawet nie wyczuliśmy tego. Mogło być tak, że poczuliśmy tylko, nie wiem, chwilę jakiś zaczep. No często jest tak właśnie, że jak ryba się nam spnie w polu nęcenia, to automatycznie po prostu ryba odchodzi i jej nie mamy. Wtedy jest fajnie po prostu dobić sobie podajniczków, zanęcić, a najrozsądniej jest po prostu przenęcić się w jakieś dane inne miejsce, bo często jest tak, że po prostu ryba może stać gdzie indziej, może stać bliżej, może stać po prostu dalej, może stać, nie wiem, bardziej w prawo, także najrozsądniej jest moim zdaniem szukać tej ryby. Ja zazwyczaj tak robię, jak już wyczerpię wszystko, że nie na ten kolor, nie na ten kolor, nie na ten pelet, nie sama zanęta, nie to, to po prostu szukam jej gdzie indziej, bo moim zdaniem to jest tak po prostu najbardziej rozsądne.
Czyli ponownie potwierdza się to, co mówiłem i to, co pokazałem. Mamy wodę martwą, mimo tego, że jest zanęcone. Wdrażamy patent, który Wam sprzedałem i z powrotem ryba wchodzi. Co? Zacinamy i holujemy.
Zdarza się nieraz tak, że przemoczymy pelet i to tak dosyć konkretnie. Nie wiem, zrobimy sobie go, zapomnimy. Mamy taką pacię. To jest po prostu pelet, który, który, który nam się rozciera w rękach i niektórzy to wyrzucają. Co najgorsze, oby nie do wody. Tylko najlepiej to gdzieś tam zutylizować do śmietnika. E, na nowo nam się tutaj załączają oszczędności. Ja taki pelet odcedzam z tej całej wody. I co my z tym dalej robimy? Z takim peletem odcedzonym, tak, zmieniamy miskę, żeby była sucha. I teraz tak, ja go przecieram przez sito. Sito trójka, dwa milimetry. O, mamy branie, przepraszam. Chcemy nagrywać patenty, a to ryby biorą. To, co jest najtrudniejsze w tym wszystkim, żeby odzyskać ten przemoczony pelet, czyli przesianie tego. Z racji tego, że pelet nam się zrobił taką typową gąbką, musimy to rozdrobnić. I to jest naprawdę bardzo ciężki kawałek chleba, żeby to zrobić. I słuchajcie, mamy przesiane, pokażemy tylko tutaj wiadomo kawałek. I co ja robię? Dosypuję suchej, ale to podkreślam suchej zanęty, nie gotowej już zrobionej, tylko suchej bezpośrednio, bezpośrednio z paczki. Troszeczkę. I co? Mieszamy. I teraz co jest ważne, ten pelet, który się przemoczył i którego przesialiśmy przez sito, on nawilży nam tą suchą zanętę. Czyli tworzy nam się taki, nie wiem, stick mix, czy jak to tam nazwać, o takiej gradacji, przez jakie sito przesiewamy, nie? I teraz zobaczcie. Odczekamy pięć minut i to jest gotowa mieszanka, którą możemy podawać dosłownie w podajniku i łowić sobie. Tak samo wartościowo odżywcza dla ryb, jak pelet, który popsuliśmy. Tyle.
Właśnie, przed chwilą miałam taką sytuację, że w moim polu nęcenia już po prostu no cienizna było ani otarć, ani jakichś takich lepszych brań, więc stwierdziłam, że się przenęcę. Przenęciłam się, niedawno wpadł po raz kolejny lin i odławiamy karasie. Także czekamy za kaprem, jak ja to mówię. Na, nauczyłam się tak mówić na Śląsku. To są nie karpie, tylko kapry. <laughs> I jakoś ta nazwa bardziej mi się podoba.
Jestem z Ciebie bardzo dumna.
Ty wiesz, że ja z siebie teraz też?
<laughs> Kolejnym patentem moim zdaniem, jeżeli chodzi o metodę według mnie, jakich ja używam, to jest coś takiego, że jeżeli ja zaobserwuję, że już zaczęły się brania e, i faktycznie są ocierki i ta ryba jest i odławiam tą rybę, wtedy skupiam się na tym, że dodaję tego towaru troszeczkę grubiej. Mam tutaj zawsze ze sobą podajniki, podajniki, pudełka z towarem, mamy pelet czwóreczka, mamy pelet dwójeczka i często po prostu dodaję tego więcej, mieszając z zanętą, żeby dostarczać na bieżąco ten towar, żeby po prostu rybka miała gdzie żerować. No bo często jest tak, że jak wpada ta ryba, to tak naprawdę to momentalnie czyści i musimy utrzymać ją jak najdłużej w naszym polu nęcenia. Za tym idzie, będziemy mieli brania, będziemy odławiać ryby. No i też w dużej mierze precyzja tak naprawdę. Skupiając się na tym, jak rzucamy, jak odmierzamy te metry, jak donęcamy, to wszystko ma znaczenie. I w metodzie moim zdaniem, jak i w feederze nawet klasycznym, najważniejsza jest precyzja rzutów i dostarczania tego towaru. Ja się staram naprawdę precyzyjnie rzucać. Jeżeli widzę, że mój podajnik leci nie tam, gdzie powinien, to nawet go w połowie lotu zatrzymuję, żeby nie doleciał tam i żeby mi nie psuł tego, co sobie po prostu już stworzyłam.
Słuchajcie, kolejnym patentem, jaki ja stosuję na <clears throat> łowiskach komercyjnych, e, gdzie wiem, że są duże ryby, a chcę łowić do klipa, to po prostu e, mam już e, tutaj jakąś odległość, która, która jest założona przeze mnie i miejsce, w którym chcę łowić. To teraz co ja robię, żeby nadal łowić do tego klipa? Czyli tak, zamach, rzut, podnoszę wędkę, strzelił nam klip, zamykamy i teraz, co jest ważne przy właśnie tych wszystkich dużych rybach, które chcemy holować, nawijam sobie, nawijam sobie odpowiednią długość, tak, czyli ten zapas, który się odchyliłem do tyłu, z uwagi na to, że w momencie brania dużej ryby ta ryba robi odjazd. I teraz jeżeli mamy praktycznie żyłkę przy samym klipie, czyli na tym, na tym dystansie, na którym chcemy łowić, Tak? Przy tym, przy tym braniu tej ryby, tak? Nie jesteśmy w stanie w żaden sposób, jeżeli nie mamy bezpiecznego klipsa, nie jesteśmy w stanie żaden, w żaden sposób tego odpiąć. I co wtedy się dzieje? Wtedy nam ta ryba e, normalnie w świecie spada, e, bądź zrywa nam żyłkę w miejscu klipa. Dlatego ja sobie odchylam tą wędkę do tyłu i mam tą możliwość i ten czas na to, żeby tego klipa odpiąć, albo na to, żeby nie pozwolić tej rybie, żeby ona do tego klipa nam doszła. Bardzo dobry patent w momencie, kiedy ja tutaj łowię te ryby. One nie spadają i też nie zrywam całego zestawu, tak, bo ryba mi ciągnie. A zdarza się nieraz tak, że, że no nie mamy możliwości zapanowania nad tą rybą, więc jest ta, e, ten czas na to, żeby to wszystko sobie na spokojnie zrobić. Tyle w temacie.
Kolejną rzeczą, jaką ja robię przy metodzie, jeżeli wiem, że ryba dobrze nie żeruje, to jest często robię tak, że zmieniam po prostu zanętę z koloru ciemnego na jasną. Jasna zanęta potrafi przyciągać uwagę większym rybkom, co za tym idzie, drobnica po prostu się nam nie będzie tam czepiała, nie będzie pływała. Także często zmieniając na jasną zanętę zaobserwowałam sama po sobie, że miałam więcej tych brań i faktycznie odławiałam te ryby. Co prawda teraz już jest okres taki jesienny, także już bazuję bardziej na ciemniejszych zanętach, już niedługo będą przymrozki, także dzisiaj już było nawet chłodno, już chyba trzy stopnie było rano, także już powoli tylko i wyłącznie ciemna, ale jeżeli chodzi o okres letni, jak najbardziej się możecie kombinować. Zrobiłam serduszko dla każdego fana Robinsona, który nas ogląda. Pozdrawiamy serdecznie. <laughs>